Przedsiębiorco, 15 maja został zaprezentowany Polski Ład, który zapowiada szereg zmian w portfelach Polaków. Ważną część programu stanowi tzw. reset podatkowy, czyli zmiany w przepisach dotyczących podatków, głównie w podatku od osób fizycznych. Kogo dotkną zmiany zapowiadane przez rząd? Czy będą wprowadzone też zmiany w innych podatkach? I co tak naprawdę zmieni Polski Ład? Zostańcie ze mną, a odpowiem na te oraz inne pytania. Najważniejsze zmiany podatkowe to koniec zryczałtowanej składki zdrowotnej, brak możliwości odliczenia składki zdrowotnej oraz zwiększenie kwoty wolnej oraz drugiego progu podatkowego. Tak też według nowych zasad przedsiębiorcy będą opłacać składkę zdrowotną w wysokości 9% liczoną proporcjonalnie od dochodu. To plus dla najmniej zarabiających przedsiębiorców, minus dla tych ze średnim i wysokim zyskiem. Zobaczmy to na przykładzie. Pan Darek osiąga dochód w wysokości 2500 zł. Składka zdrowotna, którą od tego odprowadzi, to 225 zł. Znów w przypadku pana Jarka, którego dochód wynosi już 10 tysięcy złotych, odprowadzona składka zdrowotna wyniesie 900 zł. Na tych dwóch przykładach widać ogromną różnicę. Kolejną ważną kwestią, o której należy wspomnieć, jest brak możliwości odliczenia składki zdrowotnej w PIT. Jest to niemałe uderzenie w polskich przedsiębiorców. W praktyce oznacza to podwyższenie stawki podatku dla samozatrudnionych. Obecnie 7,75% opłaconej składki zdrowotnej pomniejsza wysokość podatku wpłacanego do Urzędu Skarbowego. Konsekwencją zapowiadanych zmian będzie odczuwalny wzrost obciążenia podatkowo-składkowego. Dlaczego? Ponieważ wzrośnie wysokość opłaconej składki zdrowotnej, jednocześnie przy braku możliwości jej odliczenia ulegnie zwiększeniu opłacony podatek dochodowy do Urzędu Skarbowego. Zmiany w składce zdrowotnej dotkną samozatrudnionych opłacających podatek według skali podatkowej oraz podatku liniowego. Dla przykładu, jeżeli jesteś przedsiębiorcą opłacającym podatek liniowy od 2022 roku, będziesz efektywnie oddawał państwu nie 19% od dochodu, a 19% plus 7,75% składki zdrowotnej, której nie będzie już można odliczyć, czyli 26,75%.
Jeżeli jesteś podatnikiem na skali podatkowej, to do limitu 120 tysięcy złotych oddawane jest państwu nie 17% od dochodu, a 24,75%. Jeżeli zostanie przekroczony próg podatkowy 120 tysięcy złotych, państwu zostaje oddany już 39,75% dochodu. Zapowiadany brak możliwości odliczenia składki zdrowotnej oprócz przedsiębiorców spowoduje również zmiany dla pracowników, ponieważ w rozliczeniu rocznym każdy zarabiający nie odliczy już zapłaconej składki zdrowotnej. Oznacza to zniwelowanie korzyści dla osób średnio zarabiających oraz większe obciążenia dla osób z lepszymi zarobkami. Ale wśród tych minusów są też plusy. Kwota wolna od podatku ulegnie zwiększeniu z 8 tysięcy do 30 tysięcy oraz zwiększy się drugi próg podatkowy z 85 tysięcy do 120 tysięcy. Kwota wolna w Polsce od lat budziła wiele kontrowersji z uwagi na fakt, że była o wiele niższa niż w innych krajach unijnych. W dodatku od kilku lat mamy do czynienia z tak zwaną kwotą degresywną, która maleje wraz ze wzrostem dochodów Polaków. A więc osoby lepiej zarabiające w ogóle nie mają możliwości odliczenia kwoty wolnej. Zwiększenie kwoty do 30 tysięcy złotych spowoduje, że 2500 złotych miesięcznie będzie zwolnione z opodatkowania i dopiero kwota ponad to 2500 będzie opodatkowana według wybranej formy. Zwiększenie progu podatkowego również pozwoli niektórym przedsiębiorcom zaoszczędzić, ponieważ 32% podatku będzie płacone dopiero od kwoty ponad 120 tysięcy złotych. Rada Ministrów ma przyjąć ustawę zmieniającą przepisy we wrześniu tego roku, a zmiany mają obowiązywać od stycznia 2022 roku. A Wy co sądzicie na temat zapowiadanych zmian? Dajcie znać w komentarzu. Śledźcie też nasz profil na Facebooku. Niebawem pojawi się seria darmowych webinarów z naszymi ekspertami. Jeżeli materiał był dla Was pomocny, udostępniajcie go dalej. Do zobaczenia.